Mam na imię Piotr, jestem z Warszawy, jadę z numerem 100.
Jedziesz?
Mam na imię Maciek, przyjechałem z Warszawy, jadę z numerem 204.
Skąd?
Ja jaki nieuczesany jestem.
No dobra, nieuczesane. Co cię skłoniło do udziału w takiej imprezie?
Wiesz co? 2 lata temu poniewierała mi Wisła, musiałem się wycofać. Stwierdziłem, że którąś z imprez pana Pachulskiego trzeba byłoby zaliczyć.
Padło na to.
Padło na Pomorską 500.
Okej. Jedziecie cięgiem? Nie, spaliście pewnie.
Nie, śpimy, nie, to tak bardziej turystycznie, mniej wyczynowo.
Okej. Co byś powiedział ludziom, którzy się wahają, czy warto?
Imprezy pana Pachulskiego są trudne, więc bez przygotowania takiego kondycyjnego to raczej nie ma co się pisać.
Okej, słyszałeś komunikat startowy? Gdańsk zamknięty, wracacie do Szczecina. Pomorski 1000 w tym roku. Jak to widzisz? Dasz radę?
Znaczy, wiesz co? <laughs> Trzeba było się głęboko zastanowić, czy by to ten dało radę, natomiast już wpada się w rytm taki, nie wiem, drugiego, trzeciego dnia, że jeżeli zdrowie by było, to myślę, że by dało radę. Może nie za szybko, ale tak, wstajesz rano, wsiadasz, jedziesz.
Tak zwany tryb zombie.
I skąd ten wariacki pomysł?
No, pomysł wariacki zaszczepił mi kolega, który przed chwilą parę zdań tu powiedział.
Aha, jeszcze jest twoim kolegą, czy już przestał być?
Tak, jak najbardziej.
Jeszcze jest, tak?
Jeszcze jak najbardziej. Także to ja nie miałem przyjemności wcześniej ani z Wisłą mieć do czynienia, ani z innymi.
A jak gdzie byś się usytuował na rowerze MTB, szosa? Wycieczki?
Nie, raczej myślę, że takie, no niekoniecznie może tyle błota co dzisiaj, tak, ale raczej jakiś taki teren, lekki teren. Może docelowo jakiś gravel, tak, ale
Okay. A na jakim rowerze jedziesz? Na MTB. Co byś polecił? MTB czy gravel na taką wycieczkę?
no tu myślę, że MTB, no ja mam dość stary rower, nie, także on i tak tutaj próbę czasu przechodzi razem ze mną, natomiast
Raczej MTB.
raczej MTB, tak.
Może jakaś gleba efektowna?
Właśnie chciałem pomyśleć, że jeszcze z gracją potem się przewróci. Do kompletu.
Tam jest takie błotko fajne, może coś będzie. Powodzenia, dziękuję bardzo.
Zdrowie nawzajem. Dzięki.
Powodzenia, do zobaczenia w Gdańsku.